Tam są okna mojego pokoju, tam na drugim piętrze.
Cholernie wygodny dom.
To jest wspaniały chłopak. Taki inteligentny.
Tęskniłem jak wariat.
On tu codziennie przesiadywał, prawda?
Katrin mogłaby go właściwie podać do sądu.
Zerwałaś z nim?
Nie! Nie możesz się całe życie bać ojca.
Nie chcę od ciebie żadnych pieniędzy.
Mi chodzi o pieniądze mojego ojca.
Pieniądze, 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 pieniądze!
Nadużywasz mojej cierpliwości. Powinnaś lepiej mnie znać!
Morris nigdy nie będzie mną pomiatał.
Niemniej powtórz mu to.
Po co ci to?
Nienawidzę tego miejsca! On twierdzi, że lubi pan pieniądze.
Bo ja lubię pieniądze.